Znany zamojski miłośnik przyrody, przeciwnik koszenia trawy w mieście, a przy tym aktywny uczestnik wszelkich spotkań politycznych naszego miasta, Rafał Wszoła dopiął swego. 12 sierpnia dokonał on uroczystego otwarcia łączki swojego własnego imienia, czyli niewielkiego skrawka zieleni, który ma rządzić się swoimi naturalnymi prawami bez ingerencji człowieka. Godne uwagi jest ideologiczne tło tego przedsięwzięcia, swoją drogą bardzo głęboko przemyślane.
Jeżeli będziemy uważać, że rozwój cywilizacji polega na tym, żeby niszczyć przyrodę, idźcie i czyńcie sobie ziemię poddaną, to doprowadzimy do tego, że po prostu będziemy tak funkcjonować jak wykoszony trawnik.
Gościem uroczystości był założyciel i członek rodzimego Kościoła Polskiego, pierwszego zarejestrowanego w Polsce rodzimowierczego związku wyznaniowego, człowiek, który przedstawia się jako Piast.
My, rodzimowiercy, Słowianie, poganie, kultywujemy wiarę naszych przodków jeszcze sprzed księcia Mieszka. Oni byli zdecydowanie bliżej natury niż my dzisiaj. I staramy się do tego nawiązać.
Uroczystość okraszona została obrzędem rodem z pogańskich wierzeń naszych przodków.
Przeprowadzimy dzisiaj obrzęd podobny trochę jak obrzęd plonów. No, plony mamy pod koniec września, ale to, co tutaj zrobił Rafał, to jest zebranie efektu jego działań, czyli też jakieś plony. Czyli to, w jaki sposób przeprowadzimy obrzęd, będzie przypominało obrzęd plonów.
Niech będzie pozdrowiony święty ogień. Niech będzie pozdrowiony święty ogień.
Łączka imienia Rafała Wszoły znajduje się przed klubem jazzowym imienia Mieczysława Kosza.